Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy pierwszy raz, w sumie, no ja nie pierwszy, bo jak widzicie mam już dziewiąty level, ale gramy pierwszy raz na filmie w piętnastym sezonie Fortnite, piątym sezonie rozdziału drugiego, jak kto woli. W każdym razie jest nowy sezon. Ja już ogólnie nagrywałem parę gierek, ale mam nowy komputer i ustawienia O B S-a jeszcze nie były do końca dostosowane, a wtedy moje nagranie się zacinało i to było troszkę przypałowe. Więc mam nadzieję, że teraz się tak nie stanie, bo już zmieniałem ogólnie e, ustawienia nagrywania, więc nie, nie powinno się nic zdarzyć. W każdym razie jest nowy sezon Fortnite. W ogóle jak widzicie za mną w lobby jest jakaś arena gladiatorska. Ja już grałem, więc ogólnie ogarniam, co się dzieje. To jakiś banan typ, co, co, co chłop robi. Wyłączyli poruszanie się pod piaskiem i ja chyba wiem dlaczego. Jeżeli oglądacie Ernesta, to on miał taki właśnie błąd na live'ie. Pierwsza gra Holma z Ernestem, tam był właśnie, wystąpił pewien błąd z poruszaniem się pod piaskiem i dlatego pewnie wyłączyli, bo pewnie to się powtarzało. W każdym razie tego wam nie pokażę dzisiaj, ale pokażę wam karnet, ponieważ mam kilka takich teorii dotyczących karnetu, które chciałbym wam pokazać. Po pierwsze, na początek jest Mandalorianin, więc yy, z, z tego serialu Mandalorianin, no to tutaj jest właśnie on, e, na pewno go kojarzycie. No i Baby Yoda, no to ko- kojarzy chyba każdy Baby Yoda oczywiście, też się pojawił. Tu jest jakiś spoko skinek, tutaj jest jego styl drugi. W ogóle jest pan Naleśnik. Pan Naleśnik, jakiś naleśnik szeryf, on jest nawet spoko, chociaż pewnie nigdy nim nie zagram. Ale wiecie, zawsze fajnie jest mieć. Ten, ten styl jest, mi się podoba. Tamten był taki se, ale ten jest naprawdę spoko. Ogólnie mamy jakąś taką wikingkę. Dzikoserca obro- obrończyni sztormowej dżungli. No to chyba nie wikingka, ale tak na pierwszy rzut oka to był wiking, e, ale teraz już chyba nie. Tylko epic. Przepraszam bardzo, co to jest? Co to jest? H dwa O wystarczy kropla w ogóle, co, co wy? Kto myślał, że to jest dobry pomysł? Kto myślał, że to jest dobry pomysł? Nie wiem. Jak, jak komuś się to podoba, to spoko. Ale no, e, mi nie za bardzo. W ogóle tutaj ona się zamienia w jakąś... W, kurde, jak to się nazywało? Nie pamiętam, syrena. Ten, ten styl taki ostatni jest nawet spoko. I w ogóle patrzcie to. On mi przypomina pewną rzecz. Postać z pewnej gry. Może nie tak dokładnie, ale e, chciałbym wam pokazać coś jeszcze, co może bardziej wam to tak przypomni. Ponieważ jest emotka o nazwie Zabójca Nieznany.
Przypadek? Nie sądzę. Ogólnie zamienia się w takie coś fajnego. Jest nawet spoko. Na pewno ten skin muszę mieć, bo mi się podoba. To, to nie, to nie za bardzo, ale ten początkowy styl jest naprawdę spoko. Jest w ogóle pani anime. Pani anime. Jest nawet spoko. Ale oczywiście mi się najbardziej podoba ten styl ze zbroją. Halo? Włączy się czy się nie włączy? Chyba odmówił posłuszeństwa. No, włączył się. Co jest fajne. Moim zdaniem ten styl, ten jest, jest naprawdę spoko. Jeszcze ma kilofy takie, więc też nawet fajne. Jest jakiś gladiator, no tutaj fajny jest ostatni styl, ale tak to tak mech, za bardzo potężny. No i Baby Yoda! Baby Yoda, czy wy to widzicie? Moi drodzy, Baby Yoda. No to musimy mieć. Także setny level będzie na pewno wbijany. Jak wstał? Co się dzieje? Fajny Baby Yoda, no. Go musimy mieć. Na pewno musimy mieć. A dzisiaj chciałbym wam pokazać parę też nowych rzeczy. Pokażę wam takie nowości, polecimy na jakieś miejscówki i ogólnie zagramy sobie takie pierwsze gierki w nowym sezon, sezonie. Bo czemu nie? W ogóle patrzcie na sklep jeszcze. Nie wiem, czy to nadal jest. Jest! Kratos! Dodali Kratosa. <laughs> Dodali Kratosa. W sensie, no ski-, jako skin spoko, ale to tak trochę... No nie wiem, no nie wiem, czy to jest spoko. W każdym razie, w każdym razie dodali Kratosa. Jest oto i ono, nowe lobby. W ogóle bardzo dużo ludzi z tą ekipą Fortnite. Jakichś podsłuchów samych mam, no kurde, co to jest w ogóle za lobby? O nie, nie, copyright muzyka, to ja uciekam. W każdym razie, patrzcie na mapę. Jest jakaś taka fajna burza, nie? Ale <laughs> słone wieże, co to jest? <laughs> Przywrócili wykrzywione wieże i połączyli ze słonymi strzechami, im wyszło słone wieże. Spoko, ale chyba tam nie lecimy, bo jest mocne spocenie. Polecimy na kolosalne koloseum. Ogólnie tutaj jest, a to wam, może wam jeszcze pokażę. E, może jak będziemy grać drugą gierkę, to wam to pokażę. W każdym razie teraz lecimy na kolosalne koloseum. Zmieszczę się. O, ale perfect landing. Kurde, ma pompę chłop. No. No, nie tak to miało się skończyć. No ale dobra, no z pompą to nie mieliśmy, nie mieliśmy jakby szans. <laughs> Okej, znowu jest bus nad kolosalne koloseum, to chyba polecimy na tajną twierdzę. Jak będzie jakaś tak dal-, dalsza strefa, to polecimy na kolosalne koloseum, albo w przyszłym odcinku. W każdym razie no tam nic praktycznie ciekawego nie ma. Jest N P C, no N P C ta mógłbym wam pokazać, bo na tej twierdzy nie ma N P C ta, jeżeli dobrze pamiętam. Ale to wiecie, mamy czas, mamy czas, jeszcze będą więcej odcinków, także patrzcie jak, o, ale kurde głowa. Moje snajperskie umiejętności są przepotężne. W ogóle ta miejscowa to jest Jurassic Park.
Nie wiem, czy wam to przypomina, pewnie teraz musi się wczytać do końca tekstura, ale to normalnie jest Park Jurajski. W sensie nie jest tak nazwane, ale to normalnie wygląda jak Park Jujar-, Ju-, Jurajski i chyba nim jest, no tak, tak, tak sądzę. I ogólnie spróbujemy tu nie umrzeć od razu, po pie-, w pierwszej minucie. Tylko źle oczywiście ląduję, bo... Bo jak żeby inaczej oczywiście. O, ale emeczka, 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 dobrze, lecimy. Wchodzimy. O, skrzynia, no o. To mi się podoba. Rozwalaj szybciej ten dach. E, gdzie jest moja emka? O Jezu, serio. No super. Ale edycja zaawansowana. Widzicie, to jest nawet klatka z Jurassic Park, więc ja myślę, że tutaj to przypadek nie sądzę. I że chyba dodadzą naprawdę dinozaury. Jakby dodali dinozaury do Fortnite. Dinozaury Fortnite. Snajpa. Okej, będę mógł wam pokazać moje umiejętności. Tylko ja czekam na małe poty, bo nie chcę pić dużej poty, dopóki nie mam małych potek. Bo tutaj, o, tu chyba, tak, tu jest wejście do tej takiej podziemnej bazy. I pewnie z tym będzie fabuła, bo to jest oryginał. Patrzcie, patrzcie, ja tutaj wykminiłem. Patrzcie, ile jest znaków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Każdy jest różny. Jest siu-, nie wiem, czy ogarniacie w ogóle fabułę Fortnite, ale jest siódemka przybyszów. I ja myślę, że to, wiecie, no tutaj coś powiązane na pewno. Jakaś skrzyneczka dla mnie, może skrzyneczka dla Cichego. Nie, Jezu, jaka bieda. Tu. Nawet tu nie ma. No co za skam w ogóle. Dobra, wychodzimy stąd. O kurde, typ. Słyszałem normalnie typa. A dobra, to jest bocik. Uff. Ale go wysłyszałem z tych podziemi, ale... Uff. Jakby to nie był bot, to było tak trochę po nas. Jak jestem celem? No nie! Super! Ktoś dostał zlecenie, żeby mnie znaleźć i zabić. Okej, ale mamy małe poty. Jeżeli ten pasek tu po lewej będzie się zwiększał, to znaczy, że ktoś się zbliża. A ja wtedy będę musiał uciekać jak najszybciej potrafię. Ponieważ boty raczej nie biorą wyzwań. Tak, tak mi się wydaje, że boty raczej by wyzwań nie wzięły. O kurde. Nie wiem, czy to widzieliście, ale tu normalnie biegł typ. Chłop chyba wlazł do środka. Oby to nie był ten, co ma na mnie zlecenie. Od razu mówię, że ludzie, którzy mają na mnie zlecenie, widzą mnie na mapie.
A ja widzę tylko ten pasek zagrożenia. Co jest trochę przypałową sytuacją. Ale może chodźmy tu. Czemu mam... Czemu mam zagrożenie na sto? Ale typ się oddala. Co jest dla nas bardzo dobre. Aha! No i już go widzę. I typ raczej nie jest botem. Jakbyś typu tylko stanął w miejscu. Tylko stanął w miejscu. Tylko stanął w miejscu. Ten użył snajpy. Ale musiałbyś stanąć w miejscu. A że moje umiejętności nie są tak dobre, że mogę w, w biegu kogoś trafić, to na razie nie atakuję. Niech chłop mnie chyba nie ogarnia, gdzie to ja tu jestem. A może to nie ten? Okej. Okej. Dzięki typie za ratunek. Chłop się na mnie czai. Jo! Uuu. O! O kurde, to było mocne. Au. Pokażę wam jeszcze coś. Bo jak się rozwali ten kryształek, to ogólnie dropią takie małe kryształki. Jak się go zje, to można robić takie coś. I to jest, to jest naprawdę fajne, jak się ucieka. Nie spodziewam się tu jakiegoś super dobrego miejsca. Ale wiecie, zawsze fajnie by było. Jeżeli dobrze słyszę, to ktoś strzela z tej snajperki Mando. Bo ona wydaje takie dziwne dźwięki, takie piu. To, to właśnie ona. A pewnie nie słyszeliście, mam trochę przyciszone. To jest jakiś agent. Agent mnie chyba nie widzi. Agent ma fajta, ale ja nie strzelam. No chyba, że się przestanie ruszać totalnie. Jak stanę tak na rogu, to teoretycznie nikt nie powinien mieć mnie tak zauważyć. Tam jest ten N P C. O, to N P C to widzieliście. Postarajmy się to wygrać, co? Postarajmy się to wygrać. Dobra, będę teraz sporo mówił. O, tam jest jakiś chłop. Tam jest jakiś typ.
Typ jest też na dole. A! No i po co ja go atakowałem? <laughs> Po co ja go atakowałem? Dobra. No nie wyszło nam, ale mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Pokazałem troszkę nowych rzeczy. Na pewno będę nagrywał więcej odcinków z tego sezonu, bo jest naprawdę sporo do pokazania. Na przykład ta snajperka Mando, trzeba ją przetestować. E, ogólnie jeszcze inne miejscówki trzeba polecieć. Także jeżeli odcinek wam się spodobał, to zostawcie suba. Mam nadzieję, że się podobało. Zostawcie też łapkę w górę oraz miły komentarz. To zawsze zasięgi podbija i będzie mi po prostu miło. Jeżeli wbijemy sto subów przed wakacjami, to nagram Gotuj z Cichym Smokiem dwa, tylko bardziej zaawansowane, bo widziałem, że się wam spodobało. No, na razie wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!